Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie podsumowanie budowy tego stołu stolarskiego, montażowego. Jak widzicie, stół skończony. Było 5 epizodów, 5 odcinków, zaczynając od projektu, poprzez wykonanie poszczególnych elementów tego stołu. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się zbudować ten stół. Wreszcie mam porządny stół do pracy. Dzięki temu praca jest o wiele prostsza, fajniejsza, przyjemniejsza, także jestem zadowolony. No i tak jak Wam obiecałem w ostatnim odcinku, na szybko postaram się podsumować, jakie były różnice w wykonaniu projektu, a jak wyszedł w rzeczywistości, czyli porównanie projektu do rzeczywistości, jakie zmiany naniosłem, a także pokażę Wam funkcjonalności tego stołu. Także zapraszam do obejrzenia tego filmu. Zacznijmy od frontu tego stołu. W tym miejscu mam wysuwany odkurzacz Festoola. Za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób pracuję na nim. Poniżej mam Festoolę TS. Dzięki temu, że te szyny, tak jak Wam wspominałem w poprzednim filmie, w poprzednich odcinkach, dzięki temu, że te szyny są dłuższe, prowadnica się wysuwa. W prosty sposób jestem w stanie sobie po prostu to urządzenie wyjąć i schować. Tu w tym miejscu mam szufladę. W szufladach mam pochowane różne narzędzia, różne przymiary, miarki, szczotki do czyszczenia. Tutaj mam papiery ścierne pod szlifierkę o różnych granulacjach. W tym miejscu mam jakieś szmaty do olejowania. Tu różny bajzlownik. Tu jakieś rękawice. A tutaj imaki, które wytoczyłem w poprzednim filmie do stołu. Tu pod imadłem mam pilarkę, zagłębiarkę. Tutaj jest akurat problem z otwieraniem przez to imadło, ale to i tak nie przeszkadza, ponieważ mogę wyjąć sobie ten systener i dopiero z systenera wyjąć elektronarzędzie, więc nie przeszkadza to jakoś mocno w pracy. Tu Wam jeszcze nie pokazałem jednej małej szufladki, zapomniałbym o niej. Tu w tym miejscu mam schowane tarcze do zagłębiarki, także wszystko, żeby było pod ręką. Tu do imadła dodałem na nogę taką nakładkę. A dlaczego? A już Wam pokazuję. W momencie, kiedy chciałbym jakiś wyższy element tu zamontować, na nim pracować, obrabiać go, wykonywać połączenia, to w momencie, kiedy Ten element tutaj dołożę. Tylnia część imadła licuje mi się tutaj właśnie z tą nakładką, bo wcześniej tego nie było i dzięki temu, jak dociskam imadłem, ten docisk jest na tyle mocny, że nie rusza się i mogę sobie tu w jakiś sposób pracować i z wysokimi, jakimiś cienkimi elementami. Dlatego dałem tą nakładkę, żeby ta deska przylegała do nogi stołu. Z tej strony również mam odkurzacz. Po co mi dwa odkurzacze? W dalszej części filmu Wam wytłumaczę. Poniżej mam systener na wkrętarkę. Jest on teraz pusty, ponieważ ta wkrętarka pracuje na co dzień, więc na razie ten systener jest w tym miejscu pusty. No ale jest na jego miejscu, jakbym chciał schować tutaj wkrętarkę. Też był zaplanowany, było na nią to miejsce. Tutaj mam jakby system znowu szlifierski. Na dole mam ETS, na górze mam szlifierkę ETS 150x3, na dole Rotexa. Także tutaj mam szlifierki blisko odkurzacza, żeby nie musieć <clears throat> sięgać w dalszych częściach stołu. Także starałem się tak segmentowo układać te systenery, żeby wszystko było blisko i pod ręką. Także w tym miejscu jest szlifierka Rotex, a w tym miejscu mam tą szlifierkę ETS. Dalej, co mamy? Zacznijmy od dołu. Tu mam system frezowania, tutaj mam frezarkę 10-10 Festoola. Gdzieś w użyciu jest. A, jest w szablonie. Ostatnio film nagrywałem o szablonie, zapomniałem ją z powrotem schować. Powyżej mam frezarkę jednoręczną Festoola, także tutaj mam jakby segment frezowania. I na górze mam szufladkę. W szufladce mam różnego rodzaju frezy. Jeszcze tutaj w tej półce będę chciał zrobić taki uchwyt z otworami, żeby te frezy były wkładane i wyjmowane, żeby nie musieć wyjmować ich z pojemników. Na razie są w pojemnikach, jeszcze nie zdążyłem zrobić takiej półeczki tutaj na te frezy, żeby montować je w tych otworach. Ale generalnie, jak widzicie, tutaj cały ten pion jest do frezowania. No i na końcu mam frezarkę Domino XL. Też fajnie się otwiera, wszystko działa. I na górze w szufladzie mam właśnie kołki, z których najczęściej korzystam, z 50 8 mm. No i system do nawierceń listew.
Oraz imaki, które wytoczyłem, żeby było z jednej i z drugiej strony te imaki jakby pracowały przy tym stole dwie osoby. Tutaj z tej strony mam te dociski jednoręczne, pod szyny, no i przewód i ten stojak, który za chwilę zamontuję i pokażę Wam, dlaczego z obydwu stron właśnie mam bardzo podobny zestaw. Czyli ten sam zestaw jest z jednej strony tych ścisków i tak samo z drugiej strony też ściski, taki sam zestaw. Pokażę Wam jeszcze teraz te systemy odciągowe. Dlaczego dwa? Też Wam wytłumaczę. Jak widzicie, ten system jest tak zrobiony, że ten jeden kołek jest wklejony na stałe. Tu mam wywiercony otwór zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. W związku z tym od razu wkładam sobie ten uchwyt pod rurę od odkurzacza i przewód. I w prosty sposób jest montaż i demontaż tego uchwytu. Tutaj jest również otwór i z boku mam też kołek wklejony tak jak w nogę, to mam kołek wklejony w podstawę stołu i też ten otwór wchodzi mi w kołek. Noga mi nie lata, nie odchodzi, jest schowana, więc nie przeszkadza mi podczas kolejnych prac. I tutaj w tym miejscu chciałem Wam właśnie zwrócić uwagę, dlaczego ten systener nie jest ustawiony w ten sposób, a nie po szerokości, tak jak te systenery te na elektronarzędzia. No dzięki temu, że mam go ustawionego wzdłuż, a nie w poprzek, jestem w stanie tą rurę sobie od odkurzacza wyciągnąć. Przewód od zasilania też jest wpięty tutaj, zauważcie, w odkurzacz, czyli w momencie uruchamiania elektronarzędzia automatycznie uruchamia mi się ten odkurzacz Festoola. Tu specjalnie też jest otwór wykonany właśnie na tą rurę, dlatego tą rurę sobie tu kładę i mogę ten odkurzacz zamknąć. Nie będzie on mi przeszkadzał w czasie pracy. Myślałem, żeby to zrobić w poprzek, żeby z boku ta rura od odkurzacza wychodziła. Natomiast niestety już nie było wtedy na to miejsca. Ta rura by mi się po prostu tu nie zmieściła, za wąsko było. Ale to rozwiązanie mi nie przeszkadza, jest w porządku. Rurę zawijam sobie tak samo tu w tym miejscu. I powiedzmy chcę szlifować, to wyjmuję sobie szlifierkę. W momencie, kiedy chcę opróżnić ten systener, muszę wypiąć oczywiście najpierw przewód zasilający od elektronarzędzi. Mogę sobie ten systener wyjąć, opróżnić worek i z powrotem sobie go schować.
Tutaj ten systener cofam do tyłu, ponieważ jak otworzę klapkę, <laughs> jak otworzę klapkę w tym miejscu i mam na stałe wpięty, to ta klapka, jakbym dosunął do początku, ta klapka by wystawała poza front i mogłaby się uszkodzić, jakby ktoś przechodził. Dlatego lekko cofam ten systener, ten odkurzacz. Zamykam i gotowe. Podpinam zasilanie, rurę od odkurzacza. Przewód sobie troszeczkę rozciągam. No i w ten sposób mogę sobie fajnie, wygodnie pracować. Oczywiście mogę tutaj sobie też tą ręką operować, żeby nie przeszkadzała mi rura. Dzięki temu uchwytowi, jak widzicie, rura idzie od góry, nie schodzi w dół, czyli nie podnosi mi właśnie, jak widzicie, elektronarzędzia, szlifierki, tylko dzięki temu, że rura jest od góry, szlifierka lepiej pracuje i lepiej przylega do elementu szlifowanego i zarówno przewód zasilający, jak i ta rura od odkurzacza nie przeszkadza mi w czasie pracy. Mamy jedną, teraz wezmę, odpalę drugą stronę. No i jedna osoba może pracować sobie tutaj, druga osoba może pracować na drugiej części stołu. Miejsce jest w zupełności wystarczająco. Pole pracy wtedy jest metr na metr. Dlaczego zdecydowałem się na dwa odkurzacze z jednej i z drugiej strony? Nie dlatego, że nie chciałoby mi się latać wokoło. Ze względu na to, że prowadzę u siebie te kursy stolarskie, dwudniowe między innymi, ale też czasem są i cztero-pięciodniowe, indywidualne. I w momencie, kiedy są dwie osoby na tych kursach dla początkujących stolarskich, jedna osoba ma jedno miejsce do pracy, druga osoba drugą część stołu do pracy. Na tych kursach wykonujemy zazwyczaj taką galanterię drewnianą, mini stoliki, półki na wino, elementy, które zazwyczaj nie przekraczają w kubaturze metra sześciennego. Dlatego akurat jedna i druga część stołu w zupełności wystarczy i ta praca jest dla kursantów też bardziej przyjazna i przyjemna. Przechodzą cały proces obróbki tarcicy nieobrzynanej aż po gotowy produkt. Poprzez różne elementy, wilgotność drewna, budowa drewna, struktury miamki, naczynia, właśnie nawet pod kątem szlifowania, jakie to ma znaczenie podczas pracy, później przy klejeniu, przy olejowaniu, jak zabezpieczać drewno, rozpoznawanie gatunków drewna sobie tu robimy. No i cały proces technologiczny poprzez pilarkę, wyrówniarkę, grubościówkę i wszystkie techniki, które są potrzebne do wykonania projektu z drewna od tarcicy nieobrzynanej aż po gotowy produkt.
Także dlatego zdecydowałem się na dwa te systemy, na dwa te odkurzacze i tak ten stół właśnie projektowałem głównie pod tym kątem, czyli pod kątem pracy na kursach. Jakie funkcje posiada jeszcze ten stół? Jakbym chciał frezować połączenia, nie wiem, frezarką domino, jakichś większych elementów, jestem w stanie też wykorzystać ten stół przy użyciu imaków, które właśnie wytoczyłem. Mogę sobie te imaki tutaj wrzucić. Blokuję. Dzięki temu mogę sobie dojść, tak, dojechać frezarką, docisnąć materiał i frezować na przykład jakieś połączenie. Ok, zerknijmy jeszcze na górę blatu. Tak jak w projekcie Wam pokazywałem, chciałem wykonać, miałem taką swoją fanaberię, chciałem jakąś pamiątkę po sobie zostawić, czyli literki K i M wykonane z otworów. Natomiast też pod kątem praktycznym chciałem wykonać w ten sposób, żeby jednak były te trzy kolumny otworów, tak jak mamy tutaj w tym miejscu, po prawej na środku i z lewej strony nawet trzy kolumny tych otworów, po to, żeby po dwa imaki można było zamontować i żeby można było opierać jakiś element podczas pracy. Dodatkowo chciałbym tu zamontować jakąś płytę. Mam imaki, imaki do imadła, imaki do stołu. Chciałbym docisnąć jakąś płytę, żeby na niej sobie móc pracować. Dzięki temu mogę sobie tak samo tutaj z frezarką domino wjechać, frezować sobie tu połączenia lub wykonywać jakieś inne czynności, dłutowanie, nie wiem, byłaby tu deska, chciałbym sobie coś wyrzeźbić, chciałbym wybrać gniazdo. Także tu do takich elementów, do takich części też możemy to zrobić. To też są te otwory wykonane pod ściski te jednoręczne, po to, żeby one się przesuwały w różnych płaszczyznach. Dzięki temu mogę sobie docisnąć element. Z drugiej strony również mogę zablokować ten element, czyli wykonałem tutaj otwory o średnicy 20 mm i w te 20 mm te dociski jednoręczne też wchodzą i złapać, docisnąć i też mam materiał przymocowany, stabilny, nic się nie dzieje i mogę sobie fajnie do woli pracować. Jeszcze tak, dlaczego tu właśnie zostawiłem na te dwa otwory? Ponieważ chciałem tutaj mieć możliwość wkładania podstawki w momencie, kiedy bym ciął na blacie stołu. Po co? No po to, żeby nie niszczyć tego blatu. Chcę, żeby ten blat roboczy służył mi głównie przy wykonywaniu różnego rodzaju połączeń, łączenia elementów stolarskich. Dlatego dałem te dwa prześwity, żeby schować te elementy. Na obecną chwilę mam tutaj dwie płyty MDF.
które sobie po prostu wyjmuję. I w momencie, kiedy chcę dociąć sobie jakiś element, sformatować jakiś element zagłębiarką, to dzięki temu, że właśnie mam te dwie płyty MDF, oczywiście nie zniszczę sobie tego blatu roboczego, dlatego nie obawiałem się przykręcając ten blat na wkręty. Chciałem go zrobić, żeby był on demontowany, no po to, że w momencie, kiedy mi się za parę lat zniszczy, żeby w łatwy sposób można było go wymienić. Korzystając teraz z tych ścisków jednoręcznych, jestem w stanie sobie, przez to, że tu z boku są wgłębienia, jestem w stanie sobie tą szynę zablokować. Tu tylko podkładam sobie, żeby szyna mi się nie łódkowała. Wkładam docisk jednoręczny pod szynę, szyna mi stoi stabilnie, no i mogę sobie pracować. Teraz oczywiście wziąłem to na lewą rękę, oczywiście jestem w stanie sobie to przekręcić, więc szynę, jaką dokupiłem dodatkowo, to szyna o długości 2400, stół ma 2. No właśnie dlatego chciałem, że u mnie, jak wiecie dobrze, nie ma za dużo miejsca, jeżeli chodzi o pracę na pilarce. Ta pilarka nie jest zbyt duża, natomiast ja większych nie potrzebuję. Stwierdziłem, że jak będę miał raz na jakiś czas potrzebę docięcia jakiegoś dłuższego elementu, to właśnie skorzystam z zagłębiarki i szyny tej dłuższej, żeby można było wstępnie sformatować jakieś płyty pełnowymiarowe lub nawet do rozkroju, do obrzynania tarcicy. Również mogę tutaj na tym stole taką tarcicę sobie obrzynać. Więc te płyty MDF mają mi służyć po to, żeby zabezpieczyć właśnie w momencie pracy, cięcia czy frezowania również przy wykorzystaniu szyn Festoola, żeby zabezpieczyć ten blat roboczy przed uszkodzeniem. Dodatkowo jeszcze zamówiłem sobie przymierz kątowy FSWA 90 stopni do cięcia pod kątem prostym. A tutaj w tym miejscu, w tym prześwicie mam schowane płyty pilśniowe. W momencie, kiedy olejuję albo kleję tutaj jakieś klejonki przy użyciu ścisków, więc wyjmuję sobie te płyty pilśniowe. Wykorzystałem wszystkie kawałki, jakie miałem. Tutaj oczywiście z tych dwóch elementów można by zrobić jeden, żeby było prościej. No nie mogę z dwóch kawałków zrobić, ponieważ one nie zmieszczą mi się tutaj po szerokości. Dlatego muszę i tak z trzech elementów, dlatego myślę, że nie ma to większego znaczenia. W każdym bądź razie, w momencie, kiedy chcę coś olejować, tutaj mam przygotowane oleje. Mogę śmiało to robić, tak? Blat mi się roboczy nie ubrudzi, w związku z tym te płyty pilśniowe znowu zabezpieczają mi ten blat główny, roboczy przed zabrudzeniami niepotrzebnymi, bo chcę, żeby ten blat służył mi jak najdłużej. Dlaczego zdecydowałem się na płyty pilśniowe, a nie na przykład na folię?
Ze względu właśnie na ściski. Tutaj zobaczcie akurat te ściski, przez to, że to jest ta płyta pilśniowa, to te ściski fajnie mi się ruszają po tej płycie pilśniowej. Jakby była folia, to ta folia by się zawijała, dlatego skorzystałem z tej płyty pilśniowej. Oczywiście można by do tego wykorzystać pleksi. Też dziękuję Ci, Jarku, za podpowiedź. Być może jak mi się zniszczą te płyty pilśniowe, wezmę po prostu pleksi. Oczywiście po każdym klejeniu staram się z tej płyty pilśniowej od razu ten klej zdzierać, zmywać, po to, żeby ta płyta pilśniowa służyła mi jak najdłużej. No i dlatego zdecydowałem się na takie rozwiązanie. Lepiej wyjmować z tamtej strony, tylko chciałem Wam teraz na potrzeby filmu pokazać, bo imadło tu zawadza. Generalnie jak pracuję sam, to po prostu wyjmuję z tamtej strony stół, jadę do przodu, no ale kamerę mam tak ustawioną, żebyście to wszystko widzieli. Dlatego to od tej strony imadła bardzo trudno to wchodzi, to imadło blokuje, natomiast od tamtej strony nie ma imadła, więc nie ma problemu z wyjmowaniem. No i na sam koniec, podsumowując rzeczywistość do projektu, który wykonałem, były pewne zmiany, były pewne modyfikacje. Opowiadałem o nich w poprzednich filmach. Na bokach stołu zabrakło miejsca na drewno pod kątem rozpoznawania gatunków. Z czego to wynikało? Wynikało to, słuchajcie, również z tych prowadnic, które kupiłem. Ten stół ma szerokość 100, długość dokładnie 2,108. Tak jak w projekcie było, taka jest długość i szerokość tego stołu, tak jak było w projekcie. Natomiast przez to, że kupiłem na szuflady prowadnicę o długości 60 cm, niestety nie uwzględniłem też tego problemu z otwieraniem się tych systenerów Festoola w pełni, tak? Bo przewidziałem prowadnicę 60 i 30 cm, a niestety musiałem kupić prowadnicę 40 cm pod systenery Festoola. Tłumaczyłem Wam dokładnie o tym w epizodzie, już nie pamiętam, chyba trzecim czy czwartym przy budowie korpusu do tego stołu. No i wystąpiły kolizje, szczególnie na etapie tutaj jak mamy szuflady i tu od tyłu systenery. Nastąpiły kolizje szyn, bo jak wziąłem 60 i 40 tą szynę, niestety te szyny zachodzą na siebie około 5 cm, dlatego musiałem pewne kombinacje alpejskie wykonywać i dlatego też nie było tych bocznych miejsc. Więc jeżeli chcielibyście wykonać ten stół bezkolizyjnie z prowadnicami, z szufladami o głębokości 60 cm i z systenerami, żeby one nie kolidowały, zróbcie ten stół na 105 cm, albo zróbcie na 100, albo jeszcze mniej. Natomiast zmniejszcie szuflady, kupcie po prostu jakieś prowadnice 40 cm czy 50 nawet i wtedy nie będziecie mieli tego problemu, który ja miałem, o którym wspominałem w tym epizodzie.
3 bądź 4, już nie pamiętam. Oczywiście możliwości tego stołu są jeszcze większe. Można oczywiście tu pracować przy wykorzystaniu szyny z frezarką górnowrzecionową, plus wiele innych rozwiązań, ale o wszystkim nie da się powiedzieć w jednym filmie. Ale też zachęcam Was z tego miejsca do obserwowania mojego kanału. Na pewno w kolejnych filmach, w kolejnych realizacjach, które przewiduję, będzie ten stół wykorzystywany wielokrotnie. Jestem z niego bardzo zadowolony. Jeszcze odnośnie blatu, na górę dałem sklejkę tą 4 mm. Nie zostawiłem samego MDF-u. Dlaczego? No dlatego, że MDF jest miękki w momencie pracy i powiedzmy zahaczenia jakimś kątem deski tego MDF-u mogłyby się robić wgniecenia. A dzięki temu, że jest sklejka, jest ona o wiele bardziej twarda. Można ją przeszlifować za jakiś czas, jak mi się porysuje, czy jak mi się poniszczy w czasie pracy, już ślady jakieś są na tym blacie, więc przeszlifuję sobie, zaolejuję i blat będzie jak nowy. Ok, dzięki kochani jak zwykle za wspólnie spędzony czas. Jeżeli podobała Wam się ta seria filmów, jeżeli skorzystaliście z jakichś moich rozwiązań, nie krępujcie się, dajcie łapkę w górę. Zachęcam do komentowania, dzielenia się Waszymi doświadczeniami, Waszymi spostrzeżeniami. I cóż, pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam dużo uśmiechu, zdrowia. Piękna pogoda się zaczyna robić, wreszcie się ciepło robi. Więc zachęcam do innych pasji, rowerów, motocykli, spacerów i dużo, dużo uśmiechu, kochani, dużo radości, nadziei na następne miesiące lata. Pozdrawiam Was serdecznie, wolność i pokój, trzymajcie się, do następnego, hej!